I już wracamy, odcinek pięćdziesiąty ósmy i jak najszybszą drogą zasuwamy do tych koksów na górze. Jeszcze z nimi nie walczyliśmy, także to będzie... No może być porażka, ale w sumie nie mamy nic do stracenia w tej chwili, także nie jest źle. Dobra, to tak, stąd by było chyba do archiwów. No właśnie to jest pomieszane trochę, bo tu są aż trzy w tej chwili mm, windy. I każda jest gdzie indziej, a ja chciałem to tak jakoś zrobić, żeby było ogarnięte. Dziwne, mamy trzy skróty aż. O ile wiem, to jest ta tutaj winda. O, nie, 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 nie spadaj. Proszę cię, nie spadaj. Chociaż w sumie nic by się nie stało, ale dobra. Ja już ustawię sobie tutaj potki, bo na pewno będą nas strasznie tłukli. Sprawdzam nagrywanie. Dobra, działa. Okej. No, ja zobaczę, czy za nich w ogóle jest jakaś sensowna nagroda i czy da się ich w ogóle pokonać. A potem, no, chyba będzie trzeba zrobić przerwę na farmę. Ewentualnie jeszcze się spróbujemy przebić, zobaczyć, czy możemy jakoś N P C-ta przyzwać. Zaraz. Bo ja tego nie widzę, żebym ja tego bossa. No, na tym buildzie go na pewno nie pokonam. Ja jestem stanowczo za ciężki. I teraz tak, do góry. I tu są schody gdzieś. O, tutaj. Teraz musimy się ich tutaj, żeby się pojawili. Ich wyraźnie widać, oni się tak odcinają. O, zupełnie inna grafika jest, o to jakieś motyle latają. E, tutaj, zaraz. Oni się na nas rzucą. Ja może jakoś ich tutaj skajtuję. Czy coś w tym stylu. Chodźcie, chłopcy. No. I? O, lecą. No, wejście mają. Ciekawi mnie, ile te koksy mają życia. Oni się potrafią tak jakoś szpetnie zbugować. No. Chodź tu. Dobra, dostał. Jakoś tak trochę dziwnie dostał. Dobra, on będzie rzucał. A ja też będę rzucał. No i spoko. E, bije strasznie. Pójdziemy sobie tutaj naokoło. Ja się wyleczę. Oni się, mam nadzieję, nie respią. Chociaż tego nie wiem. Może się respią. Teraz musimy namierzyć znowu tego gościa z toporami. No i może da radę. Nie, nie wiem, jak oni bronią dysponują, także... Czy się leczą? Oby nie.
Dobra, topór. Jakieś kosmiczne ataki. Ja generalnie spadam. O nie, powoli, powoli, powoli. Gdzie ty jesteś? Przyjdziesz tutaj za mną, czy, czy jak to będzie z tobą? Nie? Chodź tu. Chodź tu, Mendo. Dobra, nie ląduj mi tu. Dobra. No i przez płotek. O, nie, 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 nie wchodź tu. Nie wchodź tu. Nie wchodź tu. Dobra, dostałeś. Głupie ruchy robisz. I umrzyj ładnie. Umrzyj. Dobra. Tak, jednego mamy. No to pora na topora. Tego z toporami. Czy ja właśnie dostałem piętnaście tysięcy za niego? Yy, mamy jeszcze parę rzutów. To ja bym rzucił w tego z toporami. Kurczę, nawet nie wiecie, jak ja bym bardzo chciał mieć lepszą broń. Gdzie on tu łazi? Się w ogóle zgubił gdzieś, może on spadł? Nie mam pojęcia. I zaraz mi wejdzie w plecy. Gdzie oni siedzą? Tam jest jeden, a to chyba nie jest ten. Gdzie jest ten z toporami? Tu jest w ogóle wyjście na górę. To się źle skończy. Dobra, no oni tu gdzieś łażą, tylko że mi to nic nie mówi. Mogę tego tutaj dorwać? Pierścień łowcy. Dobra, schodzimy. Nie wiem, co on daje, szczerze mówiąc. Czekajcie, zobaczymy. Pierścień łowcy. O. Eee, zręczność. Eee. To wszystko. Tylko gdzie jest ten z toporem? Ten ma halabardę. Ten z toporem zniknął. Zgubił się gdzieś. To jest niedobrze. Czy w sumie jak... Nie no, mamy pierścień, więc właściwie to tyle chyba biznesu. Ja bym jeszcze zabił tego, ale gdzieś się ten trzeci podział u licha. Ja go raczej nie zabiłem, on wyparował po prostu. Polazł gdzieś, którego widzieli.
Tak, on tu zrobi tą akcję zaraz. I nas skrzywdzi. Czy dobrze idę? No, tego to ja nie wiem. Ciekawe, czy się zbuguje. No, dostał. Chyba zbugujmy go tutaj za murek. Może się uda. Co? Zbugował się? No to się napije. Ja tej jego szarży raczej bym nie przeżył. Dobra. Idziesz? Co robisz? No to się źle skończy. Mhm. Dobra, dostał. Mamy go chyba na strzała. Może on spadł ten ostatni, ale ilość dusz się nie zgadza. No i? Dobra. On się zbugował. No i? trzynaście, no to ten trzeci się zgubił. On gdzieś wpadł chyba. No pięknie. I jak ja go mam znaleźć, co? Spadł gdzieś tam na dół? Nie wiem. Może spadł. Albo gdzieś tam derpi na górze. To jest naprawdę porąbane. Przejdziemy się po tej dzwonnicy. Czy co to jest? Tej wieży. Może go znajdziemy. Gdzie on by siedział? Tutaj naprawdę nic nie ma? Serio? To jest chore. Można wejść sobie. O nie, nie można. Jak nie można? Nie można tu wejść? No bez jaj. Moż... Nie, nie można. To się spada. Dobra, idziemy dalej. To nas trollowali.
Gościa nie ma. Może jest, tu siedzi gdzieś. Pewnie powiedział gargulec czy coś takiego. O! Gargulce będą pewnie dwa. O, Estus. No to super. Tylko dalej nie wiem, gdzie jest ten koleś. Jego oleję chyba. No nie chce mi się ich drugi raz zabijać, no. Może jakbym miał lepszą broń, czy te, te czary, to może, ale tak to mi się nie chce. Co tu jest w ogóle? Jest zejście donikąd. No, można sprawdzić, ale raczej donikąd. E, więc nie ma, no. Obejdziemy już to całe, ale on się zgubił. Ewidentnie. Chyba gdzieś spadł. Może do góry poleciał. Chyba nie. Ja go tam... Ja go tam nie widzę. Dobra, no to tak. Mm, zaraz. Co to jest w ogóle? Pewnie iluzorek. Nie. No to ja nie wiem, co to ma być. Tu są drzwi. Po co tu są drzwi? I jeszcze jakaś... Wow. No tu to ja na pewno nie pójdę. Chociaż... Możemy użyć pierścień ten taki głupi. Zaraz, gdzie on jest? E... Pierścień ofiary możemy użyć. No i zobaczymy. Jakie to jest porąbane. Co tu niby jest? Żyrandol? O kurde. To jest porąbane. Co ja tu mam niby znaleźć? Da się tu wyjść? Czy coś? O, wpadłem gdzieś. Co to jest? Filary boskiego światła. No i... Ale ile tego tu łazi? A, ty strzelasz. Ale co to jest za miejsce w ogóle porąbane? Dobra. I teraz go strącić. O. Żyje? Tak. Umrzyj. A to jest dziwne. Co najmniej. To jest, to jest jakaś drabina porąbana. Ale co to w ogóle za miejsce? Co ja tu mam niby zrobić?
Co to jest? O kurde. Aha. A to jest... Co to jest? Tanit? O kurde. No dobra, tu strzału właściwie nie ma. Tu chyba nie wyjdę, chyba że przez okno. To jest jakieś porąbane totalnie. Co ja tu mam niby zrobić? Dobra. Bis. Okej. Migoczący i wykwintny. No i dobra. Nie mamy many. I zaraz, myśmy tutaj wyszli. To były te dachy. No okej. Dobra, to ja tak. Ja się teraz wycofam. E, może do... Nie, dobra. Zaraz. Do bazy się wycofamy. I teraz jak to zrobić? Mam jeszcze dwanaście minut mniej więcej na filmik, a ja się zgubiłem, bo tak... E... A, dobra, już wiem. Pójdziemy jeszcze raz od końca. Archiwa, archiwa, nie. No to żeśmy już zrobili. No, to żeśmy już zrobili. Zabiliśmy dwóch zamiast trzech. Trzeci zginął. Ja jeszcze tylko sprawdzę, czy oni się respią. Chociaż nie wiem, czy sprawdzę. Nie, dobra, olejmy to. Jak się respią, no to jest trzech. Dobra, sprawdzimy, czy się res-, sprawdzimy, czy się respią. Dobra, sprawdzimy, czy się respią. Niech będzie. Bo można ich tam pobić, nie? Od biedy. Można jakby też... Nie no, farmić to farmić piętnaście tysięcy, no to jest dużo, tylko ich za bardzo nie ma czym zabijać. To jest... Siła ognia nasza jest za słaba, żeby ich tak, wiecie, farmić. To jednak jest kilka tych kulek, a oni są dość groźni, trzeba ich kajtować. No to takie sobie farma, no czterdzieści pięć tysięcy, nie, czy nawet mniej chyba ich jest. Dobra, ja pójdę zobaczyć, czy oni się tylko zrespili. I pójdziemy sobie od tyłu jeszcze raz. I ja sprawdzę, czy tutaj są jakieś, y, N P C. Ile? Je, tak, trzech siedzi. To ich chyba trzeba... No... Ich by można, może, może by ich można farmić, ale raczej nie. Dobra, to ja wrócę.
Do ogniska. Teraz polecimy tym... Zaraz, tylko to znowu jest zły skrót. Chyba tak. Tak, bo to miał być ostateczny skrót do yy, bossa. Czyli nie tutaj, tylko... Właściwie zaraz, to jest to samo właściwie. Dobra, obojętne. To może być stąd. Yy, dobra, wracamy. I ja spróbuję przy okazji jeszcze wbić level. Niech będzie. Dobijemy po prostu tego rycerza tutaj i pójdziemy znowu od tyłu, ale tym razem y, użyjemy żaru i zobaczymy, czy są jakieś N P C. Na tym skończymy. Czy generalnie mamy tego bossa na solo robić, y, czy nie. No i wtedy tak, albo będziemy bili tego bossa, ewentualnie możemy zrobić przerywnik, pójść na drugiego bossa, tylko ten drugi jest chyba trudniejszy od tego. Ten opcjonalny. Dla mnie jest, chyba, wydaje mi się, jest trudniejszy. Mógłbym go tym magią męczyć, ale on by mnie rozwalił raczej. No, chociaż chciałem tą tarczę Havela możliwość używać. A to też by się więcej damage'u przydało. Ja nie wykluczam też po prostu, że ja sobie dofarmię trochę wiary i inteligencji, zanim będziemy tak na serio grali. Bo no nie widzę tego za bardzo. Chyba że mnie jakoś pokicał tym, tą siedemdziesiątką obciążenia, ale ja nie bardzo mam broń taką zwykłą. No chyba, żeby tymi kulkami rzucać i, i robić uniki, no ale to jest takie biedne trochę. E, spróbujemy stąd. Teraz źle jadę? Czy ja znowu źle jadę? Chyba źle jadę. Tak, źle jadę, bo to nie jest ta winda. Och, o nie, dobra, zaraz, powoli, nie byłem. Uuu, sztaba. To było dziwne. Jakim cudem ja źle pojechałem? Yy, zaraz, to było naprawdę dziwne. Jedna broń plus dziesięć? Jak my mamy tam jechać? Zaraz, zaraz. To jest coś nie tak. To miało jechać do góry. Co myśmy to znowu popieprzyli? Jak, jak ja to spieprzyłem? Zaraz. Może to jest tutaj? To jest tutaj chyba. Kurde, ale... Czemu w dół? Nie no. Jak to się stało? Czemu to jest ina... Czemu to jest inaczej?
Ej, no to jest porąbane. Czy to jest jakaś winda znowu, która jeździ w dwie strony? Jak ja to mogłem porąbać? Nie tutaj. Jak ja to zrobiłem? Nie, no to jest strasznie dziwne. Przecież ja jeszcze nie tą windą. Jest jeszcze jedna? Czekajcie, bo to jest poryte. Windy mi się przestały zgadzać. No przecież to było tutaj. Tu są dwie windy? Serio? No przecież jedna jest. Muszę przebiec i zejść z niej. Ale jak ja to zrobiłem? Nie no, to jest nienormalne. To jest chyba nie ta winda w ogóle. To jest pewnie winda pod windą, tylko... Ja bym to musiał zaraz. Tu nie mogę zjechać, to ja muszę wejść i przebiec tak szybko po niej. Chyba zjedzie ta normalna, bo to... Znowu taka winda dwustronna. Czy ona tu zjedzie, czy nie? Jak myśmy to zrobili? A jest. Ale kurde numer. I tu jest sztaba. No dobra, ile mam grudek? Zaraz sprawdzę. Eee, mamy dwanaście, to możemy sobie toporek zrobić, ale super. No dobra, to toporek zrobimy na plus dziesięć chyba. Bo nic lepszego nie mam. No okej. To mamy upgrade. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Ile on go leje? No strasznie leje. Dobra, umarł. pięć tysięcy. Teraz sobie zjemy żar. Ale to jest porąbane. Zaraz, czy tu jest jakikolwiek stack? A, pusto. Pusto. Tak, bo trzeba było zrobić jakieś pewnie questy czy coś. Nie ma znaków, co? Nie ma. Nie. No tak, to jesteśmy zdani na siebie.
Ojejku. Ja jeszcze sprawdzę duszę. No nie ma nic. Dobra, to ja wrócę do bazy i spotkamy się po farmie, kiedy uznam, że jestem gotowy na tego bossa. Albo na drugim bossie, ale raczej na tym. Także myślę, że zrobimy sobie teraz przerwę na farmę. Ja sobie troszeczkę po, pozbieram czegoś. Jeszcze muszę sobie poogarniać co i jak. I jak już po, poczuję się gotowy na bossa, to wam powiem. E, tutaj jeszcze tylko wam pokażę dziewięćdziesiąty szósty poziom. Także ile, ile tam dojdzie, to tyle będziecie widzieć, że doszło. Zaraz tutaj cof... Nie, zaraz. Jeszcze pokażę wam o tak. To jest mój build teraz. Tak jak to wygląda. I jak skończę farmić, to pójdziemy po prostu przypuszczalnie właśnie na tego bossa, żeby już odblokować y, drogę do oko-, ostatniego bossa w grze i ewentualnie nawet skończyć grę. Potem tylko jeszcze przed pójściem na New Game byśmy zrobili tego opcjonalnego. Ewentualnie zrobimy tego opcjonalnego. Także ja sobie teraz ponabijam trochę poziomów i przed bossem dam wam raport, co nabiłem, yy, jaką ewentualnie broń zmieniliśmy, jak wygląda nasz build, jak wygląda nasza zbroja i wtedy będziemy decydować. Także na razie to by było na tyle. Ja wam tutaj podziękuję. No i widzimy się po jakiejś tam farmie. Nie wiem, ile to będzie trwało. Czekajcie, czy ja mogę pokazać tutaj czas gry? Akurat nie mogę. Może mogę. Tak, trzydzieści jeden godzin, dwadzieścia osiem minut, pięćdziesiąt trzy sekundy. I zobaczycie później, jak to wyszło. No, także mm, tutaj zrobimy przerwę i już samą walkę z bossem postaram się wam nagrać. Także do zobaczenia i życzcie mi szczęścia w farmieniu. To by było na tyle. Na razie.